Witam wszystkich. W Radiu Kraków jest taka audycja, która się nazywa Radiostrada i prowadzący zaproponowali taką sympatyczną akcję Zostań w garażu. No, w obecnym czasie, kiedy jesteśmy zmuszeni zostać w domach, wiadomo jaka jest sytuacja. I ja stwierdziłem, że rzeczywiście zostaję w garażu. Akcja mi się bardzo podoba, jestem słuchaczem Radiostrady. Dlatego dzisiaj stwierdziłem, że pokażę Wam mój motocykl. Jest to projekt, można powiedzieć, własnej konstrukcji, własnego pomysłu. Wyciągnąłem go z takiego miejsca przechowania. Włożyłem akumulator, ogólnie zrobiłem taki mały przegląd po zimie. No i stwierdziłem, że pokażę Wam, jak taki motocykl się prezentuje. A dla Was pytanie, piszcie w komentarzach, co to za motocykl. Jest tutaj, można powiedzieć, są elementy właściwie chyba z 5 czy 6 różnych motocykli. Ale to wszystko jest według, tak jak powiedziałem, mojego pomysłu złożone w całość. Może się komuś podoba, może nie.